Hejka, witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj będę wam opowiadał o takich skrótach, których ja używałem. Ja ostatnio takie coś widziałem na TikToku, więc stwierdziłem, że w sumie też było mnóstwo takich różnych cringe'owych skrótów, które używałem. Tak wiecie, skrótów do wiadomości, na przykład KC, co nie, to ja wam dzisiaj przedstawię najbardziej cringe'owe skróty, czyli takich, których ja używałem jakieś 3-4 lata temu. Nawet więcej myślę, że można byłoby powiedzieć. Moi drodzy, sytuacja jest krytyczna, ponieważ muszę te wszystkie filmy nagrać, muszę nagrać 6 filmów i te 6 filmów muszę wysłać na telefonowym internecie. Naprawdę po prostu super opcja, dla mnie super, bo sytuacja wygląda tak, że wyłączyli mi internet i wyłączyli mi internet dosłownie na 2 dni, już 2 dni nie ma internetu. Dzisiaj mieli włączyć o 18, jest 18:04, internet w dalszym stopniu się nie pojawił. Prawdopodobnie już się nie pojawi, dlatego jestem zmuszony dla was nagrać 6 filmów na zapas i wysłać te filmy. Nie wiadomo jak, nie wiadomo gdzie, ale muszę właśnie takie nagrać, więc nagrywam taki film dla was. Jest ze mną Tadzik. Fajny, nie? Pokażę wam go jeszcze z każdej strony, jak się zmienił. Powiedzieliście go ostatni raz w vlogu, a vlogów nie było miesiąc, więc fajny, nie? Dobra, moi drodzy, ogólnie pierwszym takim dziwnym skrótem, którego używałem, było dodawanie do takich związkowych zwrotów typu kocham cię albo lowciam cię, tak, używałem słowa lowciam cię. Dodawanie do tych rzeczy słowa PP jako po przyjacielsku. To było takie, wiecie, takie okazywanie uczuć miłe, ale żeby się po przyjacielsku, żeby nie było haha, wyznanie miłości, prawda? Dlatego dodawało się zawsze PP, jako że po przyjacielsku. Dlatego zawsze jak się pisało KC, to dodawało się później PP i to się pisało razem. Wszystko to było mega dziwne. Używałem to dosłownie do każdej osoby, którą znałem. Dlatego no było to trochę dziwne, bo wiecie, przyjaciela powinno się mieć jednego i w ogóle już nie powinno się pisać do nikogo PP po przyjacielsku. To jest takie trochę dziwne, cringe'owe, nie wiem, nie wiem, co we mnie wstąpiło, że tego używałem. Przepraszam wszystkich, do których pisałem to, przepraszam, tragedia. Kolejnym skrótem było brak uczuć vibe, czyli co tam, co robisz, wiecie, typu CT, to był najgorszy skrót. I później się pisało G, A, U, C, B. Matko jedyna, jakie to było dziwne, ja zawsze tak pisałem i to było takie, wiecie, takie sorry, nie mam czasu, napiszę ci takie coś. Albo co tam, co robisz, siedzę, a ty siedzę też i to koniec rozmowy. Tak się robiło zawsze, żeby, wiecie, żeby codziennie pisać do siebie wiadomości, żeby być tacy, wiecie, tacy bestii. No ogólnie takie trochę, jakby ktoś napisał teraz mi CT, to bym chyba go wyśmiał, no jak można napisać CT albo CR. Nie no, co, cyry jeszcze jest nawet ok, ale cyty.
Żenada. Jak można tak pisać? Kolejny skrót jest chyba najgorszy, bo to był skrót od chyba najkrótszego słowa, jakie można komukolwiek napisać, czyli ok. Pisanie literki k. Albo k. To jest tak fajne, wiecie, że kogoś nie lubicie i mu tak napiszecie, to będzie takie, wiecie, takie wredne. I to będzie takie fajne. Więc jak napiszecie komuś k, kogo nie lubicie, to możecie tak pisać, bo to jest wtedy, wiecie, będzie super. Ale jeżeli napiszecie komuś, komu lubicie k, to to jest żenada. Jak można być tak leniwym, żeby napisać literkę k. Ja wiem, że teraz mówi największy leń, który dosłownie rolety zasłania selfie stickiem, bo mu się nie chce wstać. No ale bez przesady już, no tą jedną literkę można więcej napisać. Tą O, prawda? Co się stanie, jak napiszemy O? To kogoś zbawi, kogoś zniszczy, nie wiem, cokolwiek złego się stanie. No raczej nie, prawda? A i tak pisałem kiedyś cały czas k albo k. Na początku pisałem jeszcze k, a później już zacząłem pisać tylko k. Niedługo to już nic bym nie pisał, kropkę bym pisał. Żenada, jak można tak pisać? Kolejny mega dziwny skrót to LCPP. To jest mój autorski skrót, który samodzielnie wymyśliłem i pisałem do każdego. I byłem bardzo dumny, jak mogłem komuś wytłumaczyć, co ten skrót oznacza, bo byłem bardzo dumny. Wiecie, było KCPP, to ja wymyśliłem LCPP. Co to znaczy LCPP? Brzmi jak jakiś gang albo stowarzyszenie dla jakichś niepełnosprawnych osób, ale ogólnie to oznaczało lowciam cię po przyjacielsku. Używałem słowa lowciam cię i to słowo było tak cringe'owe, że dosłownie mam ciary, jak mówię teraz o tym i wam opowiadam o tym skrócie. No ogólnie bardzo dziwne słowo, w ogóle lowciam. Lowciam jest chyba najdziwniejszym słowem i to się jeszcze pisało przez dwa f, nie przez v, to się pisało przez dwa f. Lowciam. Tak to się pisało. No ja nie wiem, co we mnie wstąpiło, jaki szatan we mnie wstąpił, że w ten sposób pisałem miłe słowa do przyjaciół. Teraz bym tak nie potrafił chyba napisać. Chociaż myślę, że do kogoś, kto mnie irytuje, można byłoby napisać lowciam się. Będzie takie super. Ale lowciam cię i LCPP to żenada. LCPP. Matko, to brzmi strasznie. Kolejny skrót to ZB. Zaraz będę. Jakby po co pisać, że zaraz się będzie, skoro to zaraz może potrwa 20 minut i po prostu nie trzeba nic odpisywać wtedy, albo nie wiem, cokolwiek. Albo nie przeczytać wiadomości specjalnie i wrócić i przeczytać ją, jak się wróci i odpisać na nią. Nie wiem, albo w ogóle zaraz będę, no to gdzie się wychodzi? Ja zawsze wychodzę wszędzie z telefonem i nie wyobrażam sobie wyjść bez telefonu, dlatego Ja nigdy nie piszę teraz ZB albo ZW, czyli zaraz wracam albo zaraz będę. Tylko nic nie piszę, nic nie odpisuję, albo po prostu biorę telefon ze sobą i odpisuję, co jest ciężkiego w napisaniu jakby wiadomości. A ja dosłownie schodziłem na dół się napić i napisałem ZB. To byłem kiedyś ja. Ja naprawdę, ja wtedy nie wiem, ile miałem lat, jak tak pisałem, pewnie z 9 albo 10, ale tak pisałem naprawdę. No, więc naprawdę żenada. Kolejną straszną rzeczą jest pisanie jednej długiej wiadomości największymi skrótami, jakimi się da. Czyli H, C, U, C, B, jakieś takie, wiecie, dziwne, nawet nie potrafię teraz tego wymówić i tak powiedzieć, co wtedy pisałem. Myślę, że jakbym poszukał gdzieś w starych wiadomościach, jak nie usunąłem już, to na pewno bym znalazł jakieś takie dużo użyć tych skrótów. Takich długich, dosłownie długich wiadomości na kilka linijek i z mega skrótami. Jakby jak ma być skrótami, jak ma się już mówić skrótami, to nie można po prostu wiadomości głosowej wysłać. Jakby dosłownie wszędzie już można wysłać wiadomości głosowe, więc dlaczego nie można było wysłać tej wiadomości głosowej wtedy, tylko pisać skrótami i jeszcze trzeba było się domyślić, co to znaczy, co nie? O, jeszcze co nie, cyny. Cyny jest nawet okej skrótem, ja nawet teraz czasem używam skrótów, ale na końcu zdania, wiecie, piszę całe zdanie i jest okej, nie? Ale cyny, tak wiecie, no nie wiem. Nie wiem, jak to określić. Czasem nawet używam cyny, jak mi się nie chce pisać. To nawet okej skrót. Oceniam ten skrót na da się użyć, nie najlepszy, ale da się go napisać. Jeszcze gorszy skrót niż co innego to h. H oznaczyło hej. Dodanie tych dwóch literek EJ i naprawdę było mega ciężkie, więc nie wiem, co naprawdę się działo. A jak już się nie chce naprawdę tak pisać, to można albo zadzwonić, jak jest to bardzo ważne, albo wysłać wiadomość głosową. Jak mi się bardzo nie chce pisać, to wysyłam wiadomość głosową i odpisuję po kolei na wszystkie wiadomości, w sensie odpowiadam głosowo. To jest bardzo proste, dlatego nie rozumiem zastosowania tych skrótów. Było to naprawdę bardzo dziwne i nie potrafiłbym używać tych skrótów teraz na co dzień, <laughs> tak szczerze, naprawdę. Nie potrafiłbym. Kolejny skrót jest OK. To ten skrót jest OK i oceniam go na można używać. Nywy. Nie wiem. Jest OK, bo wiecie, napisanie odstępu Napisanie takiego odstępu, nie wiem, to trochę zajmie czasy, a napisane nie NW jest ok. Oceniam to, ten skrót nada się użyć. NWM kiedyś pisałem, teraz już nie piszę, teraz jest NW lepsze moim zdaniem. Oceniam NW, naprawdę nada się użyć. I jeszcze wysymy, w sumie też uważam, że w WSM da się również używać tego skrótu, moi drodzy. Polecam używać tych skrótów. To są skróty godne polecenia. Godne polecenia jest również zostawienie subskrypcji na tym kanale. Możecie napisać w komentarzu, jakich skrótów wy dawniej używacie, albo czy używacie jakichś skrótów, które wymieniłem do teraz, czy w ogóle już nie używacie żadnych skrótów i piszecie jak człowiek. Jeszcze jest tak, ze skróconych wersji, jakich ja piszę, to ja, jak piszecie do mnie, to ten... Zapomniałem, co mam powiedzieć. Aha, to nie używam interpunkcji, bo jak coś, to nie jestem żadnym analfabetą, tylko nikomu się nie chce używać tych głupich przecinków. To było na tyle ze skrótów, które używam. Widzimy się jutro o godzinie 16. Pa, pa!